Nietoperze często do nas ym, przylatują, po prostu przez okno czasami wpadają, więc w takich sytuacjach wystarczy tylko poczekać do zmierzchu, otworzyć okno i one sobie uciekną spokojnie. E, ale też często doznają urazów na skutek pogryzienia przez koty, czasami są, mają złamane kończyny, szczególnie skrzydełka, czasami mają rozdartą błonę lotną. I część z tych rzeczy jesteśmy w stanie naprawić, my w sensie weterynarze. Więc y, takie zwierzątko o, trzeba bardzo delikatnie potraktować, jest bardzo kruche y, i w momencie, kiedy musimy y, ten kontakt mieć poprzez rękawiczkę, a musimy, ponieważ one też mogą przenosić wściekliznę, to musimy to robić po prostu z wyczuciem, tak, żeby nie, nie połamać go, go bardziej. E, mają bardzo ostre ząbki, co widać na tym, na tym zdjęciu, także e, na poprzednim zdjęciu widać, jakie one są słodkie i cudowne, ale, ale te ząbki są naprawdę ostre i kłujące, <laughs> więc, więc bardzo proszę o, o ostrożność. Aha, i przy, przy ratowaniu nietoperzy też jest ważny sposób transportowania, ponieważ są to zwierzątka, które się przecisną przez każdą szparkę, tak? Także te pudełka muszą być szczelne, poza oczywiście tymi otworami wentylacyjnymi, to muszą być, muszą być bardzo szczelne. I jeże są bardzo częstymi pacjentami, em, żyją w prawie każdym ogródku, w każdym parku w mieście i, i, i tutaj też niestety dostaje, doznają e, urazów na skutek kontaktu z, z człowiekiem albo z, z działalnością człowieka. Często pogryzienia przez psy się zdarzają e, i, i często są, e, doznają urazu na skutek kontaktu z samochodami. E, kłują, bardzo kłują, więc e, taką kłującą kulkę trzeba podnosić albo przez jakiś ręcznik, albo przez rękawiczki. E, cze-, ciężko jest zobaczyć, czy takie zwierzę jest mocno ranne, ponieważ jak ono się zwinie w kulkę, no to nic nie widać, tak? Jest sposób na to, żeby go rozwinąć, ale, ale wam ten sposób tak naprawdę nie jest do końca potrzebny. <laughs> Um, po prostu trzeba e, chwycić zwierzę tak, że przy brzegu jakiejś powierzchni płaskiej e, tak podnieść, żeby on miał główkę do dołu i on wtedy, chcąc zejść na, na ziemię, rozwinie się i wtedy go trzeba chwycić za tylne nóżki, tak? Ale jeśli zwierzę potrzebuje pomocy, to często może mieć te, nie wiem, jakieś poważniejsze urazy, także łapanie go za nóżki w sytuacji nielecznicowej, nieweterynaryjnej naprawdę nie jest wskazane. Zwykle są to niesamowicie zapchlone i zakleszczone zwierzątka, więc też pamiętajmy o tym.
Więc to pudełko pozostawmy w takim miejscu, żeby, żeby też nie, nie, nie miał kontaktów z, z naszymi domownikami i, i psami i kotami. Sarenki, nie taki częsty pacjent w mieście, ale na obrzeżach miast jak najbardziej, w parkach większych też się zdarzają. E, tak jak Wam mówiłam na początku, te kolizje e, samochodowe e, z większymi zwierzętami wymagają interwencji Straży Miejskiej, także tutaj się nie bawimy w żadną pierwszą pomoc. Ale, ale w przypadku saren i, i jeleniowatych ogólnie chciałam Wam tylko e, powiedzieć dobitnie, żeby zostawić w spokoju zalegające sarny i jeleniowate. To są znowu zwierzątka, które wyglądają na totalnie porzucone i, um, i samotne, bo sobie leżą w trawie i czekają grzecznie na, na rodziców, aż przyjdą i je dokarmią. I e, nie dotykajmy ich, nie głaszczmy i przede wszystkim nie zabierajmy. E, ptaszki to jest chyba najczęstszy, najczęstszy pacjent u nas w lecznicy, jeśli chodzi o dzikie zwierzątka. I, e, I tutaj oprócz zapewnienia tych podstawowych warunków, żeby było cicho, ciemno i ciepło, są takie dwie sytuacje, gdzie potrzebujemy też interweniować my od razu, tak? Czyli Państwo, którzy, którzy znajdziecie zwierzaki. Utrata krwi u ptaków jest bardzo, mm, bardzo zagrażającą sytuacją i, i trzeba taką, taki krwotok od razu zatamować, więc tym się musimy zająć i e, najlepiej zatamować to krwawienie poprzez, poprzez ucisk. Zwykle to krwawienie po pięciu do dziesięciu minutach u, ustępuje. I drugą taką e, rzeczą, którą też e, osoby, które znajdą zwierzątko odwodnione, muszą zrobić, czyli jest to kwestia napojenia. Może być to zwykła woda, może być to lepiej taki roztwór elektrolitowy do kupienia w każdej aptece, taki zestaw elektrolitów dla ludzi cierpiących na biegunki na przykład, tak? Jeśli chodzi o sposób pojenia, to, to robimy to albo przy pomocy końcówki palców, albo przy pomocy strzykawki, albo pipetki. Ważne, żeby powoli, żeby te kropelki powolutku spływały, żeby nie, nie zachłysnął się zwierzaczek. E, tutaj w przypadku pisklaków jest ważna, ważna, e, ważna historia do opowiedzenia. E, często takie pisklaki też są niepotrzebnie zabierane, bo też wyglądają na biedne i na zagubione, ale, ale tutaj rzetelnie trzeba ocenić sytuację i, i tu macie kilka przykładów, kiedy należy interweniować, czyli jeśli, jeśli wiemy, że rodzice nie żyją, jeśli e, wiemy, że było złapane przez psa lub kota, bo nawet jeśli z pozoru wygląda na, na to, że nic się nie stało, to, to taki, e, taki kontakt z weterynarzem musi być e, natychmiastowy z tego względu, że rany kłute od kotów szczególnie są bardzo silnie zainfekowane i zwierzęta są w stanie w ciągu doby umrzeć, jeśli nie dostaną antybiotyku. No i oczywiście te oznaki urazu i, i to, że zwierzę jest słabe, zimne w dotyku i, i ogólnie niereagujące na bodźce.
E, tak, to sobie trzeba przeczytać i też zachować w sercu. Um, nie odchowujmy sami ptaszków, bo ono ma naprawdę e, największe szanse, e, jeśli przede wszystkim zostanie przy rodzicach, czyli najpierw trzeba sprawdzić sytuację i ze wszelkich e, mocy starać się oddać zwierzaka rodzicom, czyli jeśli gniazdo spadło, to znaleźć, e, zrobić gniazdo zastępcze albo znaleźć, e, znaleźć miejsce, gdzie można to gniazdo z powrotem przymocować. Jeśli e, pisklęta wypadły z gniazda, to, to należy je po prostu odłożyć do tego gniazda. E, Nie bać się, że rodzice odrzucą te pisklęta, ponieważ one mają bardzo kiepski, nie słuch, tylko węch. Mają bardzo kiepski węch i, i absolutnie to dotknięcie na, naszą dłonią nie stwarza żadnego zagrożenia odrzucenia. Ważnym przy tych wszystkich sytuacjach, jak będziemy odkładać pisklaki albo, albo odkładać gniazdo na miejsce, ważne jest to, żeby sprawdzać, czy, czy rodzice wracają, bo Bo jeśli nie będą wracać w ciągu kilku godzin, to, to znaczy, że i tak musimy interweniować, że musimy te, te, te zwierzaki e, zabrać e, do, do ośrodka rehabilitacyjnego. Tutaj w przypadku e, takich nieopierzonych pisklaków, czyli szukamy gniazda, odkładamy na miejsce. I e, najczęstsze ofiary właśnie taki, takiego kidnappingu to są takie opierzone podloty, które sobie skaczą po, e, po ziemi, po trawie, po, po krzaczkach. I e, one są absolutnie pod opieką rodziców, tak? Tylko że my tej opieki tak na pierwszy rzut oka nie, nie, nie widzimy. One są ciągle dokarmiane przez rodziców, jeszcze nie potrafią same latać, ale, ale już się uczą i to im zajmie w ciągu tam, nie wiem, w ciągu kilku dni będą w stanie już być całkowicie samodzielne. Trzeba tylko zobaczyć, czy to zwierzę nie jest w sytuacji jakiegoś zagrożenia, czyli czy tam nie ma jakichś kotów, jakichś psów, czy nie jest blisko, um, blisko jakiejś ruchliwej ulicy i ewentualnie przenieść w bezpieczniejsze e, miejsce. Także to był taki mini wykład <laughs> odnośnie, odnośnie pierwszej pomocy dla dzikich zwierzaków. To, co bym chciała, żebyście zapamiętali z tego, to najważniejsza zasada, żeby, żeby dobrze ocenić sytuację i żeby zobaczyć, czy to zwierzę naprawdę potrzebuje być ratowane. A, a po drugie, żeby do momentu przekazania do ośrodka rehabilitacyjnego albo do lekarza weterynarii, żeby, żeby zapewnić im te trzy podstawowe parametry, czyli żeby im było ciepło, cicho i ciemno. Dziękuję bardzo.
Ja teraz zapraszam do zadawania pytań jeszcze. Mamy do dyspozycji panią Karolinę.
Ja mam takie pytanie, może nie do końca związane z ratowaniem tutaj takich małych zwierząt, ale tak mi się nasunęło, ponieważ co jakiś czas jest taka sytuacja, gdzieś się słyszy, że jakieś większe zwierzę, takie typu łoś, czy, czy nie wiem, komuś wkracza do ogródka, czy gdzieś grasuje po ulicach mia- małego miasteczka.
Mhm.
I no, czasem dochodzą takie słuchy, że te zwierzęta są zabijane.
Mhm.
Czy to jest taka procedura, czy nie wiem.
To znaczy, to wszystko zależy od sytuacji. Nie ma żadnego powodu, żeby zwierzę było zabijane w momencie, kiedy się tylko znajduje w otoczeniu ludzkich, nie wiem, osiedli. Zwykle one są zaganiane z powrotem w miejsce, gdzie mogą przebywać, albo jeśli to jest zbyt daleko, to po prostu są zestrzeliwane, ale środkami uspokajającymi nasennymi i po takiej chemicznej mobilizacji są transportowane do, do miejsc, gdzie, gdzie są później na spokojnie wybudzane. Także one nie są zabijane, one, one najczęściej po pierwsze są w tak ogromnym stresie, że, że podczas łapania tych zwierząt, podczas całej takiej akcji ratunkowej mogą umrzeć z tego stresu, to, to fakt, albo mogą nie przeżyć znieczulenia, to drugi fakt, ale, ale powodu do ich zabijania absolutnie nie ma, chyba że doznały na przykład, no jest jedna, jedna sytuacja, kiedy te zwierzęta doznały jakichś bardzo poważnych urazów, jakichś złamanych kończyn albo jakieś duże obrażenia narządów wewnętrznych po kolizji z samochodem, to wtedy rzeczywiście na miejscu są, są usypiane, żeby nie przysparzać im zbyt dużych cierpień.
Czyli to jest taka procedura. Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Tam jest. Jej.
A co się dzieje, co z gołębiami? Bo wiele ludzi uważa gołębie za no takie, nie wiem, jak to się mówi, miejskie szczury i na przykład nie chce im pomagać, czy, czy uważa, że... Czy, no oczywiście jest to zasadne, żeby im pomóc i zanieść do weterynarza.
No oczywiście, że zasadne, bo zwierzę, które cierpi, potrzebuje pomocy. To, to bez, bez dwóch zdań, nieważne czy jest gołębiem, czy jest, przynajmniej z mojego punktu widzenia tak to wygląda, czy jest gołębiem, czy jest, nie wiem, sokołem wędrownym. Z gołębiami jest taka sytuacja, że tak naprawdę sami sobie je wychowaliśmy, tak? Takim ciągłym dokarmianiem, czy nie wiem, na rynku w Krakowie, czy, czy gdziekolwiek indziej. Te zwierzęta no, są przyzwyczajone do naszej obecności i, i nic tego nie zmieni. Są rozsądne rozwiązania, które mają na celu ograniczanie populacji tych, tych, tych zwierzątek, ale w Polsce niestety one nie są jeszcze przeprowadzane, czyli tworzenie takich specjalnych budek lęgowych dla ptaków, gdzie w okresie lęgowym część jaj jest podbierana i sterylizowana, czyli po prostu usuwana jest część jaj i podkładane takie atrapy, także to w pewnym stopniu pozwala ograniczyć populację, ale w momencie, kiedy zwierzę potrzebuje pomocy, kiedy jest potrącone przez samochód, to, to absolutnie wymaga pomocy, chociażby, nie wiem, jeśli ta pomoc miała polegać na eutanazji.
Widzę, że mamy e, jakieś pytanie od publiczności.
E, tak. Pytanie dotyczące takiego mitu, który jest często powtarzany przez rodziców, że jeżeli dzikie zwierzę się nie boi, na przykład taka wiewiórka z łazienek, to znaczy, że ma wściekliznę. Czy to jest prawda, czy to jest bujda?
To jest częściowo prawda, bo rzeczywiście takie niebojące się zwierzęta mogą być nosicielami wścieklizny i tak naprawdę nigdy nie jesteśmy tego w stanie ocenić z takiej odległości, prawda? Ale w przypadku, w przypadku wiewiórek w parkach miejskich one są niesamowicie oswajane przez, przez ludzi, także one absolutnie, to nie jest jednoznaczne, jeśli, jeśli ta wiewiórka się nie boi, to nie jest jednoznaczne z tym, że ona ma wściekliznę, tylko ona jest też przyzwyczajona do, do ludzi karmiących ją orzeszkami na, na dziennych takich zasadach. Także nie każda wiewiórka, która podchodzi, ma, ma wściekliznę. Może być nosicielem wścieklizny, tak samo jak jeż, może być tak samo jak nietoperz, ale, no ale no, zasada jest taka, no to jest dzikie zwierzę, więc powinno się unikać kontaktu z takim zwierzakiem, tak?
A czy w Warszawie jest wścieklizna?
A, jestem z Krakowa, więc nie wiem, jak tam sprawa.
Bo, bo ostatnio pani w, u weterynarza mi powiedziała, że nie ma, ale nie wiem, bo są nietoperze, które chyba często są.
Trzeba by było zadzwonić do Powiatowego e, Inspektoratu Weterynaryjnego w, w Warszawie i, i tam na pewno udzielą Pani tej informacji. Ja niestety wiem, że w Krakowie na terenach e, zachodnio-południowych była e, w zeszłym roku notowana wścieklizna, ale jak to wygląda w Warszawie, to, to nie wiem. Także bardzo mi przykro. Jest to choroba, która jest w znacznej mierze pod kontrolą, z tego względu, że są masowe te szczepienia dla lisów, prawda? A, a mimo wszystko lisy są takimi głównymi przenosicielami wścieklizny, e, więc, więc to nie jest choroba, która, która e, dziesiątkuje w tym momencie zwierzęta, to absolutnie nie.
Ja chciałabym zapytać o te ośrodki, o których mówiłaś, które udzielają specjalistycznej pomocy. Jak, jak ta sytuacja wygląda w Polsce, tak? Czy y, mogłabyś powiedzieć o kilku ośrodkach, kilku miejscach, które, które takimi, takimi zwierzętami się zajmują i, i jak to, i to jest jedna rzecz, a druga rzecz, jak to wygląda, czy to jest, nie wiem, czy istnieją jakiekolwiek, powiedzmy, w służbie publicznej, tak?
Mhm.
Czy, czy to są wszystko prywatne inicjatywy?
Mhm. Um, generalnie to są wszystko prywatne inicjatywy. One mogą mieć dofinansowanie albo z, z miasta, albo z Unii Europejskiej. E, tutaj w Warszawie macie azyl ptasi w ogrodzie zoologicznym. E, I generalnie po, powolutku zaczynają się pojawiać takie ośrodki w Polsce. Co prawda ciągle jest to, ciągle jest to niedostateczna ilość takich miejsc. Te ośrodki można wymienić na palcach dwóch rąk w Polsce, tak? W Krakowie się dopiero tworzy, jest w Przemyślu, jest w, w Łodzi i w Poznaniu też przy ogrodach zoologicznych, ale często też w danych miastach są też prywatne takie inicjatywy, bo Fizycznie osoba prywatna też może się zajmować rehabilitacją takich zwierząt, o ile dostanie pozwolenie albo od wojewody, albo od ministra ochrony środowiska. Także też, też, też takie osoby są uprawnione do udzielania, do udzielania takiej pomocy. Ale lekarze weterynarii w ogóle są uprawnieni do udzielania pomocy dzikim zwierzętom. To jest wyjątek od tej ustawy, którą tam Wam pokazywałam na samym początku, o ochronie środowiska, ochronie przyrody, przepraszam. Ale takich ośrodków, takich stricte porządnych ośrodków rehabilitacji dzikich zwierząt jest niestety ciągle w Polsce za mało i, i trzeba to zmienić. <laughs> Na pewno.
Czy coś jeszcze? <laughs> Jeżeli nie, to ja dziękuję Państwu, dziękuję Pani Karolinie.
Dziękuję bardzo.
Dzisiaj jeszcze grają Drekoty, a ja zapraszam już za, za tydzień w piątek na kolejną rozmowę o ekologii w ramach Zielonego Jazdowa.